Na razie jednak rynek pracy w Stanach Zjednoczonych, pomimo jakichś pojedynczych zwolnień, trzyma się bardzo dobrze. Ostatni raport NFP, Non-Farm Payrolls, dostarczył znacznie lepszych i, co istotne, o wiele bardziej wiarygodnych danych niż wcześniejszy odczyt z rynku pracy w formie raportu ADP, który to wtedy obudził na rynku trochę strachu. Raport NFP to jest taki comiesięczny raport publikowany przez amerykański Departament Pracy, który to przedstawia dane dotyczące zatrudnienia w Stanach Zjednoczonych z wyjątkiem sektora rolniczego. Co do zasady raporty NFP są traktowane przez rynek jako bardziej wartościowe. Opublikowana liczba nowych miejsc pracy poza sektorem rolniczym wyniosła 177 tysięcy i wyraźnie przebiła rynkowe oczekiwania na poziomie 138 tysięcy, a to sygnał, że amerykański rynek pracy dalej trzyma się we wspaniałej kondycji. Stopa bezrobocia pozostała na poziomie 4,2% zgodnie z konsensusem i ciekawym elementem z perspektywy rezerwy federalnej może być spowolnienie wzrostu płac, bo przeciętne godzinowe wynagrodzenie wzrosło o 3,8% rok do roku, mniej niż oczekiwano. No i okazuje się, że pomimo tego całego trwającego zamieszania w gospodarce, i tak pojawiło się więcej miejsc pracy niż oczekiwano, bezrobocie nie wzrosło, pozostaje do tego na ekstremalnie niskim poziomie, a spowolnienie wzrostu płac daje nadzieję na trwalszy spadek inflacji i możliwość obniżek stóp procentowych przez amerykański Fed. No jak na razie, gdzie by nie spojrzeć, ta amerykańska gospodarka wydaje się być odporna na wszystko.